Po mojej prawej stoi termostat. Termostat jest urządzeniem, które kontroluje temperaturę i stabilizuje ją na jednym poziomie, aby wszystkie pomiary były wykonywane w tych samych warunkach. Idąc w lewo, mamy tutaj urządzenie nazywane tensjometrem. Tensjometr to urządzenie, które służy do pomiarów napięcia powierzchniowego. Możemy w ten sposób analizować między innymi roztwory surfaktantów i porównywać je między sobą, e, na przykład ich skuteczność. Tutaj widzimy pracujący reometr. Reometr, czyli lepkościomierz. Jest to urządzenie, które służy do pomiarów lepkości dla przygotowanych preparatów, na przykład preparatów myjących albo kremów, kosmetyków pielęgnacyjnych.
Tutaj mamy homogenizator. Homogenizator będziecie mogli zobaczyć w naszym jednym filmiku, gdzie będziemy robić emulsję. Homogenizator służy nam do rozbijania kropli fazy wewnętrznej, dzięki czemu otrzymujemy bardziej trwałe układy emulsyjne. Tutaj mamy mikroskop. Mikroskop służy nam do porównania rozproszenia kropli uzyskanych przy pomocy homogenizatora, który został pokazany wcześniej, oraz do, dla porównania z emulsją niehomogenizowaną. Możemy w bardzo dokładny sposób odczytać średnicę kropli, gdyż wyniki mamy podane w mikrometrach, a im bardziej, im mniejsze kropelki i bardziej jednorodne, tym bardziej nasz układ jest stabilny. Tutaj mamy te kropelki, które są kroplami oleju rozproszonymi w wodzie. Tutaj mamy pH metr. Jak sama nazwa wskazuje, urządzenie to służy nam do pomiaru pH. Jeśli otrzymaliśmy daną emulsję kosmetyczną na przykład, to pomiar pH jest o tyle ważny, gdyż pH nie może być zarówno zbyt kwaśne, jak i zbyt zasadowe i powinno być zbliżone do pH skóry. Dla przykładu chcielibyśmy Wam pokazać pomiar dla wody wodociągowej. Tutaj mamy wirówkę. Wirówka służy nam do pomiarów stabilności metodą wirówkową i możemy sobie ustawić ją na taki cykl trzy tysiące pięćset obrotów na minutę i czas dziesięć minut. Po zakończeniu takiego procesu możemy wyciągnąć sobie naszą próbkę i sprawdzić, czy jest ona stabilna.
Po mojej prawej stoi urządzenie służące do pomiarów szybkości uwalniania składników aktywnych do skóry. Jest to ważne, ponieważ chcemy dowiedzieć się, jak, da, jak dane składniki, jak szybko dane składniki przenikają do skóry oraz tego, do jak dalekich rejonów skóry są w stanie dotrzeć. Oczywiście nie prowadzimy tutaj badań na żywej ludzkiej skórze, ale na membranach celulozowych, które taką skórę ludzką dosyć dobrze imitują, ponieważ rozmiary porów w takiej membranie są zbliżone do rozmiarów porów skóry ludzkiej. Taką membranę z naładowanym do środka kosmetykiem wkładamy do termostatowanej komory, która wypełniona jest roztworem akceptorowym symulującym warunki panujące w, we wnętrzu ludzkiej skóry. Całość prowadzimy w temperaturze około trzydziestu dwóch stopni, ponieważ taka jest mniej więcej temperatura powierzchni naszego ciała. Pomiary prowadzimy w czasie dwudziestu czterech godzin, pobierając próbki co określony odstęp. Po tym czasie pobrane próbki możemy zanalizować na przykład przy użyciu spektrofotometru albo chromatografu. Próbki możemy badać na urządzeniu znajdującym się po mojej lewej stronie, czyli na spektrofotometrze. Jest to urządzenie, które używa wiązki światła do pomiaru. Oprócz y, pomiarów, o których wspomniałem wcześniej, możemy badać tutaj także na przykład ekstrakty roślinne albo inne składniki aktywne używane w kosmetykach.